Nie wiem. Są, patrz, jest.
To jest jaka?
No mała żaba.
Ona nie może płynąć. I wejdzie żabka. No dwie są.
Druga też?
Bierzemy? Ja następny.
Ta, tam jest druga, no.
Ej, właśnie. To może ja tam podejdę i ją złapię. Nie, bo bym przeżyła. Bo ja się...
Masz? Złapałeś?
Nie. Nie, złapałem kogoś.
O, uciekła ci. Tu jest druga, patrz, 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 tu, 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 tu. Siedzi.
Masz? Mam.
A, wypadła. Jest, pokaż ją, pokaż do kamery. O!
No na chwilę. Złapię jaką.
Kurde, ucieka, za szybko jest. Masz? Pokaż.
Czekaj. Ja tutaj są. A tutaj patrz tylko.
Czekaj, czekaj, nie wchodź, bo ten będzie miał mokro. Masz ją? Jest.
Pokrzywy mi pokój.
Dobrze, będzie zdrowy. Na krążenie. Też masz, Czarek? To pokaż. Hello! Przywitała się.
Bierzemy ją?
Nie no, wypuśćcie je. Tam z drugiej strony możecie zobaczyć, co tam jest w ogóle.
Kurde, Amianek.
Wchodzi w ten, a nie, myślałem, że w glebę wchodzi.
Amianek idzie mi lecicie, więc wyciągam komary.
Państwo, odkryliśmy jakieś nieznane miejsce na mapie. Weszliśmy tutaj tędy, tak. I teraz patrzcie tutaj na co. Patrzcie.
No, puszki po kociej miętce.
Co było?
Jakiś karton. X serduszko? Ej, ja mam coś ciekawszego.
Co to jest?
Czytamy? Jakaś książka.
Lord, co tam jest napisane? Lord potrzebny od zaraz. Zobaczmy, patrzcie, to było niedawno spalone, bo widać.
Czytamy? Całować, żeby zapomniała. O, to coś dla taty.
O, tak, na pewno. Ło! Uważajcie, tu nie wchodźcie. Ja tylko tak zerknę, co tu jest w środku. Na pewno nie będziemy wchodzić,
Czemu?
bo to się wszystko lada moment może dalej zawalić.
No tak, to się ledwo, ledwo to trzyma.
No. To się wszystko jarało, nie?
Przynajmniej teraz. Ja myślę, że to był taki domek, gdzie się trzymało różne rzeczy. A tutaj myślę, że tutaj się mieszkało. I tutaj motornicy tutaj mieszkali.
A może ten domek nie został zakończony kalendarz.
Ten nie wiem.
Dalej to wygląda tak. Tu są jakieś rzeczy. Nie wiem, jaka jest historia tego i tego budynku.
Ej, jakie grube szkło.
No uważajcie pod nogi, tak? Mówiłem, jak tu wchodzimy.
Ej, zobacz, to jest okien grube.
Poczekajcie, tu nie wchodźcie, ja tu zobaczę, co tu jest.
Tata!
Wełna mineralna się nie spaliła, czyli dobrej jakości.
Tata, zobacz! Chcesz założyć?
Poczekaj, że...
Chcesz założyć?
O! Fajnie, dasz komuś.
To znaczy, że całował.
Pewnie tak.
Pewnie się upili i podpalili dom.
Albo ktoś celowo podpalił, żeby ubezpieczenie dostać.
To są drzwi.
Dobra, tam nie wchodzimy. Wiktor, nie, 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 nie. Tutaj nie wchodź, już. Znaczy wejdź tutaj, dotąd. Zobacz, wełna mineralna wszędzie, widzisz?
Co mineralne?
To żółte, nie widzisz?
A,
To jest do ocieplenia i to się nie spaliło, widzicie? Bo to nie jest łatwopalne. Ale resztę wszystko pochłonęło. Ale i tak gasili to. Widać, że budynek był gaszony.
Farba.
No mów.
Zanim pójdziemy do tamtego domu, musicie szybko zasubskrybować i zalajkować.
I
Teraz wchodzimy do tego drugiego domu.
on już nie był spalony.
Nie był, ale zniszczony.
No to widać.
Może jakąś latarkę włączysz w telefonie?
Oj, ale ciemno. Ale to nie można wejść.
Poczekaj. Nie, widać. Okej jest.
O, to ja tam.
Czekajcie, ja najpierw tam wejdę.
Ale bardzo pajęczyn.
No ja
Widać, że to ma dobre 100 lat.
kilkadziesiąt urbexów przechodziłem, więc coś tam...
Uważaj, pajęczyny.
Pajęczyny się nie boję. Tylko ewentualnych bezdomnych. Podłoga jest ok, bo to jest wylewka.
Można wchodzić?
Poczekajcie.
Jakiś.
O Jezu, co pan robi? Co pan robi? 1-0 dla mnie.
Bye.
Halo, halo, dzień dobry, poczta. Pizza przyszła.
Oga. To taki bardzo bezpieczny.
Miałeś rację, synku. Mogliśmy wziąć latarkę, patrz. Ja mówię, gdzie w dzień, w taki upał latarka.
A może jest taki urbex, jak coś wartościowego zobaczmy jeszcze.
No,
Może w końcu tutaj, a jeśli tutaj będzie jakiś?
nie ma nikogo, sprawdziłem najpierw. Kolejna książka. Magiczny Księżyc. Saga o ludziach lodu.
Można sprawdzić, z czego to jest rok.
Fajna książka. O, kolejną mam. Patrz.
A to jest napis ŁKS.
Noc księżycowego pyłu. O, jakieś miłosne są same.
Ktoś tutaj lubi różne... Kolejna. Ukryte ciernie.
Tutaj jest
I tam kolejna. Ktoś lubi czytać. O, tu jeszcze kolejna.
Jeśli nie napisałam, to tam robisz tak.
Moja przyjaciółka. Ktoś lubi romanse.
No, to też mam tutaj.
Tutaj się
Buty. Panie Żulku, mógłby pan tutaj posprzątać? No dobra.
No może idziemy do tamtego pokoju.
Wiesz co, poczekaj, ja wejdę.
Ale to kurde, to słyszałem.
Tu jest pełno książek.
Ty! To jest zioło gazet, książek.
Ale nic nie dotykajcie, dobra? Takiego, co nie wiecie, co to jest.
Może w szafkach coś będzie.
No i oczywiście koneser tutaj był mocnych napoi. Amarena.
<laughs>
Ale
Ale patrz, łóżko w dobrym stanie.
No to na szafę możesz się zawalić w każdej chwili.
podtrzymuje się tutaj przez dach. Widzisz? Ta płyta tutaj.
No.
Ale to nie wygląda na jakoś mocno dawno opuszczone.
O! Dziurka jest jakaś.
No dlatego mówię, uważajcie.
Dobra.
Pajęczyny.
Wychodzi? Tutaj jeszcze są bardziej opuszczone.
Ale tam jest za ciemno, bez latarki. Czekaj, spróbuję przyświecić, ale raczej tam już nic nie będzie ciekawego. Niestety tutaj reszty części nie pokażę, bo jest ciemno. W momencie jak włączam latarkę, to i włączam kamerę, się wyłącza. No niestety nie byliśmy przygotowani dzisiaj na taki...
Jaka wielka sieć!
Uuu, widzicie tą sieć? Uuu!
Tutaj musiało dużo pająków, albo ja nie wiem.
No, a pająki ogólnie lubią czyste miejsca. Także dalej nie będziemy wchodzić bez latarek, bez sprzętu. Co innego, gdybyśmy byli tu w nocy. O, bambosz. Wiecie co? Chłopaki, chodźcie no na chwilę. Ja wejdę na górę. Przejmij kamerę. Wiktor.
Co?
Przejmij kamerę, nagrywa się. Ja zerknę tylko tam na górze co jest. Ale nie wchodź za mnie.
Mhm. Nie będę.
Ryzykownie.
Uuu.
Luksusowo?
Pokaż. Daj telefon. Luksusowo. No nie powiedziałbym, ale podłoga jest w dobrym stanie. Czekajcie, zerknę. Nie wchodźcie za mną, ja zobaczę tylko, co tu jest. Fotel samochodowy znalazłem. Trzeba sprawdzić, czy podłoga się nie zarwie tak jak tam. Staram się wyczuć te słupki, które są tutaj. Trzeba się trzymać tego. Zaryzykuję. Żyję, żyję i mam się bardzo dobrze. Nie, nie wchodźcie tutaj. Dobra, będę schodził na razie. Byłem tam na górze.
Może jeszcze coś jemy.
Nie.
Chłopaków tam nie będę zapuszczał, bo nie wiadomo, w jakim stanie jest podłoga. Tutaj ogólnie nie ma co dalej patrzeć, bo patrzcie.
Same pokrzywy jedynie.
Tak, nie mamy ubioru dostosowanego do tego, bo wyjechaliśmy tylko na wycieczkę.
Tam jest żulek. Ej, co to jest? Super, co?
Jakieś śmieci, Wiktor.
Coś od remontu. Czyli znaczy, że remontował?
Ogólnie ciekawa historia, bo na mapie tutaj nic nie ma. Oprócz jakichś terenów pustych i lasów. Jest nowe osiedle, tutaj niedaleko jest budowane. Jest w trakcie budowy, puste. Dopiero mury wystają. No a tutaj w okolicy... A, jest jakiś park, nie wiem, czy pamiętasz, Wiktor, jak on się nazywa.
Nie.
No, jakiś tam park jest. Ogólnie jesteśmy na terenie Łodzi. No i takie miejsce znaleźliśmy. Na szybko chcieliśmy wam pokazać.
A komu to dać?
A komu?
Napiszcie w komentarzu.
Kogo to zguba? Mało używana.
No. Tak.
Zobaczcie, jakie w ogóle tajne miejsce. Pokazywałem ci, jak wyjeżdżać. Gdzie trzymać hulajnogę. Na dole.
Nie wiem.
O pierwsze auto chyba pewnie.
Patrzcie, jak to łatwo w ogóle ominąć. Tu jakieś auto przyjechało.
No tak to wygląda jak po prostu normalne rośliny.
No. Dobra, to w którą mańkę? Tam? Czy wracamy się?
Ej, tam jest jakiś mur.
Wracamy się tam, nie?
Ej.
Tam jest jakiś mur, faktycznie.
To chodźmy na chwilę.
Ale słuchajcie, to tam, gdzie na mapie trzeba, tam gdzie pokazywało, tam musimy się wrócić. Dotarliśmy, bo minęliśmy to wcześniej, miejsce docelowe, do którego chcieliśmy tu przyjechać. I to jest właśnie to miejsce. Co tam było, Wiktor, napisane?
Okno życia.
Okno życia. Łódzkie okno życia, słuchajcie. To jest ogólnie oznaczone na mapie jako dom osadników.
Ja myślałam, że to za pomówką.
Dobra.
Ale wielki dom.
Zobaczę na szybko, czy jest bezpiecznie
Ej, to dosłownie wioska. Minecrafta.
i zwiedzimy. Zobaczymy, co tutaj jest. No tutaj mamy
Let's go, let's go, let's go.
resztki jakiejś szopki. Jakaś szopka.
A jeszcze tutaj coś.
Ogólnie nic ciekawego. Idziemy dalej.
Nie, no jeszcze nikogo nie ma. Tam był w ogóle coś usłyszał.
No pewnie, że nie będzie.
Usłyszał.
To jest totalna ruina.
No i tu to chyba nie wejdziemy.
Ale co sobie teraz filmy?
No nie to.
Nie, to jest totalna ruina.
Czas na najlepsze.
Nie, to jest tu.
Trudno zapełniona.
To jest koniec budynku.
To są jakieś kwiaty w ogóle.
Ale co?
No, nie, kwiaty.
Bilety?
Tak jakby to było jakieś więzienie.
Części od auta ogólnie.
Można wchodzić?
Tak, tylko patrzcie pod nogi dokładnie.
I na żółtki, czy nie ma ich? Tam chyba może być.
Pozdrawiamy Zawisza Bydgoszcz. Bo się ktoś tak podpisał.
Jeśli będą tam może być żul.
Czekaj, czekaj, ja wejdę pierwszy.
Sprawdź, czy nie ma żulów.
Dzień dobry.
Poczta Polska.
Ej, lejsy są.
Uważaj pod nogi.
A nie, nie lejsy.
Uważaj pod nogi, bo też może ci się podwinąć i... Bełchatów się podpisał. Oczywiście UKS RTS. Po drugiej stronie będzie kominek. Bo widzę komin. Tutaj była jakaś łazienka.
Ej, myślałem, że to jest.
Co? Lego?
Nie. Też tak myślałam.
A! Ej, to jest od wieży, bo to są kable na zaciski. Czyli to znaczy, że to była wieża. No? O, tu jest kolega od wieży, tu jest też.
Jak nie jesteście pewni, czy można na czymś stanąć, to najpierw nogą sprawdźcie. Tu jakieś miejsce żulkowego króla. Na zacnym miejscu tutaj sobie siedział.
Mam szafę.
Tutaj nawet okno. O, mucha.
To duża.
Taka ogromna.
To jest bąk.
Bąk, trzmiel.
Się bąka boi?
Nie.
Ja kiedyś takiego połknąłem, jadąc na motorynce. Serio, to nie żart.
Ej, kwiaty!
Co?
Ej, że one jeszcze nie uschły?
Bo one tam rosną.
Niektóre uschły.
Tu jakiś ewidentnie ogródek kiedyś, kiedyś dawno temu był. Tutaj raczej po tych drzwiach chodźcie, dobra? Po tych drzwiach idźcie.
Trzeba było
Tak, o!
Tuningowy. Uważajcie, bo to się wszystko rusza, patrzcie, jak będziecie chodzić.
Ruchoma gra.
Wiktor, chce ci się siku? Bo tutaj kibelek znalazłem na ciebie. <laughs>
Na razie nie.
No dobra.
Wiesz, gdzie jest góra?
Jest. Wiem, ale...
O tam było w ogóle, oj.
Ktoś miał Sony Trinitron. Kiedyś to był zarąbisty model
Ale jak...
telewizorów. Czasy PlayStation 1. Gimby nie znają.
Może tam będzie właśnie ten telewizor.
Wiktor to jednak potrafi zachęcić.
Ej, tu jest telewizor.
Czekajcie. Czy ja sięgnę, żeby to zobaczyć sobie?
Tu jest cała ulubiona telewizor.
Jest telewizor, tak?
No. Albo wiesz.
O, znaleźli telewizor. Patrzcie. Dzieci to jednak są spostrzegawcze.
Aha, telewizor. Czyli tam się
No to pewnie ten z pudełka, no. A wy mówicie, że na górę. To nie ma jak wejść na górę. Nie mamy drabiny, nie mamy nic.
Dawno to
A poza tym... Dobra, ta płyta... Tu jest ten.
sobie wrzuci.
Ja bym mógł tam wejść, sprawdzić, ale wy tam na pewno nie będziecie wchodzić. Poczekajcie. Obejdźmy budynek.
Nawet jakby się zawalił,
A patrzcie, a co jest tu?
Ej.
Jakaś spiżarnia tutaj była.
to chyba były czasy II wojny.
Tylko nie wzięliśmy latarki, ale czekajcie, widać. Spiżarka jakaś chyba. Jakieś ziemniaki tutaj chowali, takie rzeczy. Tam nie wejdziesz, zarośla są. Musielibyśmy mieć maczetę. No mówię, no na takie wyprawy to potrzebny jest sprzęt.
O, wisielec. Wisielec.
Ale patrzcie, tam jest tylko stryszek taki. Ja tam kamerą próbowałem zobaczyć, co tam jest, ale nie ma jak tam wejść teraz. Czekajcie, jeszcze sprawdzę.
Może chodźmy dokładnie te takie jakby miejsce. Ten kwiat.
Dobra. No tak to wygląda, słuchajcie. Jak to się nazywało, Wiktor, ten budynek?
Tak?
Nie, ogólnie to miejsce.
Wioska osadników z Minecrafta. Bo osadnicy to są z Minecrafta.
Dobra. No tak to wygląda. Słuchajcie, to by było na tyle.
urbexów, takich spontanicznych. Także powoli wracamy.
I już jesteśmy zmęczeni.
No, mi się chce pić, chłopaki mają co pić, ale tutaj jeden z nas niestety nie ma tutaj wspomagania i musi ręcznie tutaj dawać nogą, ale daje chłopak radę. Heja. Także subskrybujcie, tak? I dawajcie lajki. Na razie. Trzymajcie się, cześć. Hej.